Dzień dobry słoneczko, z tej strony Samiec Alfa i witam was na kanale Ciotki Irse i moim w kolejnym odcinku czwartkowej rozgrywki, czyli w kolejnym odcinku Kryształów na obcasach. Słuchajcie, od poprzedniego odcinka troszkę się wydarzyło, mianowicie od E dostaliśmy screen z nowymi kolekcjami, czyli z kolekcją dla maluchów i kolekcją dla artystów. No i powiem, że powiem tak, ciotka jest zachwycona tym dziecięcym kącikiem. Natomiast ja z kolei uważam, że ten artystyczny to jest taki, no to jest dla budowniczych, to od tego zacznijmy. Jeden i drugi jest dla budowniczych, tak? Ale generalnie ten artystyczny jest taki strasznie bałaganiarski, bo tak wygląda jak taka pracownia lekko szalonego artysty, który no generalnie ma pięćdziesiąt tysięcy rozpoczętych projektów i żadnego nigdy nie skończył, bo każdy kolejny był ciekawszy niż poprzedni. Trochę tak przyznam się jak ja, bo ja też bardzo często zaczynam różne projekty i no i mamy szafę. I w szafie są rzeczy. I tam się dzieją rzeczy. I czasami z szafy wyciąga się kota, bo koty umieją otwierać szafy, jakbyście nie wiedzieli. I, i tak właśnie, więc to jest ostatnimi czasy z niektórymi moimi projektami to jest jedyna styczność, tak jak kot próbuje się zdrzemnąć w środku. Co u naszych simów? U naszych simów nasza simka Dorotka podchodzi po raz enty, bo na ofie próbowałem różnymi klejnotami robić krasnale, żeby w końcu zrobić ten najdroższy możliwy klejnot. Już pani nawet odkurzała całą chałupę trzy razy, żeby właśnie, żeby właśnie jak najbardziej być skupioną, bo to pomaga w wyjątkowych, w wyjątkowych yy, dziełach klejnotowych. A poza tym, a poza tym nasze kryształowe drzewa zaczęły wyrzucać z siebie droższe klejnoty, więc mamy tego całkiem sporo. Więc tych prób pewnie będzie można zrobić jeszcze kilka. Dziecko, Danutka, widzę, że jest brudne, nieszczęśliwe. Powiem tak, ojciec to jest jeszcze bardziej brudny i nieszczęśliwy, jeśli mam być zupełnie szczery. A, mamo, ciekawe co tu się... Nie pij tego, kocie, proszę cię. Aha, i kot ma pchły jeszcze do kompletu. No fantastyś po prostu. Eee, dobra, stopaj. Stop, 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 stop. Pani jest zainspirowana i nadal nie zrobiła tego klejnota. Ile ten krasnal kosztuje? Aha, bo wyszedł w jakości normalnej. No crash.
Miałeś wyjść wyjątkowy. Miałeś wyjść wyjątkowy. Dlaczego nie jesteś wyjątkowy? Dlaczego jesteś normalny? Jakkolwiek głupio by to nie brzmiało. Dlaczego jesteś normalny? Dobra. Yy, po kolei. Wszystkie rzeczy po kolei, czyli... Dobra, najpierw tatuś do kąpieli. Aha, generalnie te dwa simy są yy, znanymi w świecie ćpunami eliksiru. Eliksiru, bo generalnie inaczej nie byłyby w stanie sfunkcjonować z dwoma maluchami. E, więc tak, więc co musimy zrobić po kolei? Po kolei muszę posprzątać w domu, w simowym domu, umyć simy i znaleźć lek na pchły dla kota. No dobrze, to myślę, że to ogarniemy w tak zwanym tle i wrócimy za moment. Okej, mamy się troszeczkę, jesteśmy ogarnięci i przy okazji nasza kociczka zmieniła grupę wiekową na seniorkę. O matko, jakaś ty się zrobiła siwa. Ojoj. Nasza Rami zrobiła się siwa. I teraz pytanie, czy robimy z niej... Dobra, ciotka kiwa głową, że tak. Dobra, nie było pytania. Bo ciotka zna pytanie. Pytanie miało brzmieć... Pytanie brzmiało brzmieć, czy robimy z niej nieśmiertelnego kota dla naszej rodziny, ale rozumiem, że tak. Tak? Tak. Dobrze. Czyli trzeba będzie się wykosztować na specjalistyczną karmę dla seniorów. Albo idąc, może nie, mam lepszy pomysł. Idąc e, tradycją rodzinną, mieć duchowego kota. No, mieliśmy duchowego konia, to dlaczego mielibyśmy nie mieć duchowego kota? Więc tak. Mm, dobra, dzieciaki wyjął cały czas, bo co chwila im coś jest nie tak, a ta mała cały czas ma brudną pieluchę. Danusia ma zawsze brudną pieluchę. Dobra. Matka niech tam nie idzie, bo je pobudzi. To znaczy poobudza. Zbierz cały plon. Nie, nie, żadnego zlotu zapaleńców. Ja mam dzieci. Nie, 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 nie ma mowy. Nie ma mowy. Tak, znając życie, ten odcinek też będzie tragicznie chaotyczny, bo generalnie co interakcja jest przerywana, bo któremuś dziecku coś brakuje. Tak, więc e, obawiam się, że ten nieszczęsny ostatni etap aspiracji to zrobimy, jak dzieci pójdą na studia. Bo wtedy może będzie na tyle dużo czasu i na tyle dużo skupienia, żeby coś skonstruować. Au, coś skonstruować bez interwencji, tak to nazwijmy. Co cię tam boli? Weź porcję. Dlaczego ty jesteś cały czas nieszczęśliwy? Wzgardzone uczucie, poczucie urazy do kogoś. Aha, bo on przecież jest zazdrosny, a myśmy flirtowali z mrocznym kosiarzem.
No i teraz Antoni jest zazdrosny. I jak przebywa z nami, to ma negatywne odczucie wobec nas. Boże. A podobnież dzieci w związku tylko pomagają. Jak widać, tak... Co? Danuta ma wkrótce... Aha, dzieciory mają za chwilę urodzinki. Tak. Pogadaj, pogadaj sobie ze sioro. Albo ze swoim nieślubnym dzieckiem, albo... W sumie wszystkie twoje dzieci są nieślubne, bo przecież my nie mamy ślubu, bo ja nie będę ryzykował, bo ja nie będę ryzykował tego dodatku ze ślubami. Więc nie mamy ślubu. Dobra.
New muster.
Ty se gadasz, ty nie wiadomo co robisz, a dzieci śpią i to jest najważniejsze. A kot jest nieszczęśliwy. Dlaczego kot jest nieszczęśliwy? Kocie, czemu jesteś nieszczęśliwy? Ja nie lubię, jak kotki są nieszczęśliwe. Kocie, wrac... Gdzie jest ten kot? Kotku. Tylko nie mów, że uciekniesz. Nie. Będzie, będzie grzebać w czymś. W noże kreta czy czymś. Danuta rozsiała pikantne plotki na temat Simki o imieniu Emilia. Nie wiem, kim jest Simka o imieniu Emilia, ale dobrze wiedzieć, jakie są na jej temat plotki. Hmm, generalnie plotkowanie jest B. Generalnie plotkowanie nie jest fajne i w ogóle, ale jak poznamy Emilię, to może będziemy wiedzieć, dlaczego się o niej plotkuje. Bo czasami niektóre osoby zna się znacznie wcześniej, niż się je pozna na żywo. Traktuję to czasami po prostu jako informację, która pozwoli uratować ci tyłek w ten czy inny sposób, bo czasami o, na podstawie plotek, czasami, nie mówię, że tak jest zawsze, ale czasami na podstawie plotek można na przykład poznać, czy ktoś jest toksyczny, czy nie. No dobrze, wracając do naszych simów. Aha, ty samotnie grasz w szachy. Dobrze, graj sobie w szachy. Eee... Jezu, gdzie wy macie, kiedy macie są te urodzinki? Środa. Jest wtorek, czternasta. Urodzinki są we środę. I jest Poznaj Gwiazdę. I jest zlot zapaleńców. I jest dużo świąt codziennie. I, i tak to jest, jak się gra na krótkim tygodniu. Znaczy na krótkim miesiącu, bo... Bo. Dobra, aha, i w ogóle dostaliśmy informację, że jak nie zapłacimy rachunków, to wyłączą nam prąd. Pomijając to, że co miesiąc, codziennie dostajemy sto simoleonów kary za nie, nie oszczędzanie wody. Przy małych dzieciach oszczędzanie wody, naprawdę, kiedy trzeba to kąpać dwa razy dziennie. Opłać rachunki. W ogóle mamy rachunków, rachunków za pięć tysięcy, bo przez to całe badziewie, które ona ma w ekwipunku. I to jest najgorsze, że niby można pozarabiać na tych rzeczach, tylko że jak już się ma... No w sumie mamy dziewięć tysięcy, to wypadałoby może poszlifować trochę klejnotów. Um, Amazonit.
Nocolit. Plumbit. Może nie, plumbit jest tani. Al-, Alabaster stał. A błyskolit był za dziewięćset. Hmm. A właśnie za ile ten skrzat szedł, którego zrobiłem? Eee, szmaragd. Ile? Nie, mało. Bo ten szmaragdowy tylko kojarzę. Co ja zrobiłem z tym, z tym, z tym, z tym, co teraz robiłem? Z tym krasnalem to ja go teraz zrobiłem. Gdzie ty jesteś na krasnalu? Tu jesteś. Ile ty jesteś wart? Ło mamo, jeszcze gorzej. Dobra, posłuchaj mnie, koleżanko. Idziesz na dół. Idziesz na dół. Mm, gdzie ty masz? W tym całym bardaku swoim ekwipażowym masz... Odkurzaj dookoła. Nie, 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 nie ma spanka, kochana. Nie ma spa... Powiedziałem, że nie ma spanka, to znaczy, że nie ma spanka. Gdzie ty odkurzasz? Dobrze, odkurzaj. Odkurzaj, bardzo dobrze, że odkurzasz. Znaczy, niedobrze, że odkurzasz teraz, bo będę musiał ci jeszcze dać eliksir. Dobra. Jesteśmy skupieni. Skupienie będziemy mieli przez dwie godziny. Gorliwość perfekcjonistki. To jak jesteśmy perfekcjonistki, to odkurzaj dookoła raz jeszcze. Przypominam, że jak mieliśmy ten mały nasz domek, to generalnie szorowała podłogę do białości, więc tak. Mm. Dobra, bardzo skupiona. Okej, teraz tak, eliksir, eliksir to jest ten wymazujący bonusy, nie? Eliksir wielkich potrzeb. Wspaniały, wypij. Bo mam tylko dwie godziny na działanie, bardzo skupiona. Zaprojektuj biżuterię. Nie to. Nie to, nie to, nie to. Za... Oszlifuj klejnot. Wybierz projekt. Gnom, bo jest najdroższy. I teraz, który z tych klejnotów jest najdroższy? Plumbit jest najdroższy. Spróbujemy. Gnoma z plumbitu. Tysiąc mnie to będzie kosztować ponad. Niech ktoś się zajmie tym dzieckiem. Ojcze, nie śpi. Zajmuj się dzieckiem. Wypij. Wypij i idź się zajmować dziećmi, żeby nie przeszkadzały matce, bo matka ma ważną misję do spełnienia. Eee, dobra, dzieci. Ty jesteś smutnym dzieckiem. Co cię, co cię boli, dziecko? Więcej opcji. Opieka nad dzieckiem. Pomóż zaspokoić potrzeby. Tu jak idzie? Bardzo skupiona przez dwie godziny. No. Dasz radę, pancia, dasz radę. Ktoś dzwoni. Nie dzwoń teraz. Danuta dzwoni. Hej tam, co tam bracia, chcesz mi...
What? Lol, genialne. Kontakty z rodziną, te rzeczy. Te rzeczy, no. Ile jeszcze jej wystarczy tego skupienia? pięćdziesiąt trzy minuty, dasz radę? Błagam cię, daj radę. Daj radę. Proszę cię, daj radę. Szlak. Nie dała rady. Przecież masz... Aha, bo jest perfekcjonistką. Ona robi wszystko wolniej. Tak to by wystarczyły te dwie godziny. Bo... Ech. No dobra. Kto tam znowu? Nieważne. Czy ty zajmujesz się tym dzieckiem? No zajmijżeż się tym dzieckiem. Dzie... Pocałuj na dobranoc. Przecież to dziecko... To dziecko jest syfne. Przepraszam, że to powiem. To dziecko jest syfne i właśnie wstawia sobie stopę do twarzy. Jest brudne jak sto pięćdziesiąt i wstawiło sobie stopę do twarzy. Dzieci są cudowne. Dzieci są wspaniałe, po prostu cudowne. Kot, kot, przepraszam cię. Zejdź z klawiatury. Kot, zejdź z klawiatury. Przepraszam was, ale jeden z kotów właśnie mi szedł tyłkiem na klawiaturę. I niestety... I niestety. No i co się teraz stało? Dobra, koci kryzys zażegnany. I teraz tak, yy, przerwaliśmy robienie klejnotu na chwilę, żeby poodkurzać, bo dawno tego nie robiliśmy. Mam wrażenie, że ta ściana to niedługo będzie miała dziu- już ma dziurę. E, od odkurzania. Więc e, chodzi o to, żeby znowu zyskać troszkę skupienia. Bo nie za bardzo wiem, w którym momencie gra sprawdza, czy byliśmy skupieni, czy nie, a byliśmy skupieni dość długo, więc teraz kolejne dwie godzinki skupienia może nam, właściwie mogą nam tylko pomóc. Mam nadzieję, że uda się zrobić wyjątkowego gnoma z wyjątkowego kryształu, bo to by bardzo, bardzo mnie ucieszyło, tak powiem. Stój, pozwoliłem ci iść. Nie oglądaj, tylko odkurzaj. Jesteś bardzo skupiona, jesteś bardzo skupiona. Świetnie. Nie oglądaj żyrafy w pokoju dzieci, tylko kontynuuj szlif w kształcie gnoma. Dziękuję. Proszę kontynuować szlif w kształcie gnoma. No, szlifuj. Szlifuj. Szlifuj jakby twoje... Jest! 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 Huu! Wreszcie, po tylu dniach, tygodniach świata gry i świata rzeczywistego. Mamy gnoma. W kształcie gnoma. Jakości wspaniałej. Z plambitu? Z plambitu. Kosztujące dwa tysiące pięćset trzydzieści jeden, czyli najdroższy klejnot w tej grze. <laughs> Jej! Jesteś cudownym gnomem. Aż ci zrobię fotkę.
Tak, zrobiłem ci fotkę. Jestem z siebie dumny. <laughs> Jestem z was, jestem z was wszystkich tak bardzo dumny. Dokładnie. Dokładnie jestem tak, tak, dobra. To teraz tak, czyli mamy spełnioną aspirację. Jesteśmy kryształ, legendarną rzemieślniczką. Jesteśmy legendarną rzemieślniczką. Świetnie. To teraz, yy, jak już jesteśmy legendarną rzemieślniczką, co to? Potrzeby powoli rosną. Simowie będą sprawiać, że przebywający w pobliżu inni Simowie poczują radość. No dobrze, to naładujmy naszego gnoma. Naładujmy naszego gnoma. Czaszeczka się już ładuje. Jest faza księżyca pierwsza kwadra. To powinno dość krótko trwać. Nie umniemy się w deszczu. sześć godzin, <clears throat> więc do rana powinny być oba naładowane. Jest. O mamo, dobra. I jeszcze, czyli zostało nam na dzisiaj dorośnięcie dzieciaczków. Dwóch naszych małych dzieciaczków, słodziaczków. Cudowne małe dzieci i właściwie będziemy mogli wrap up this episode. Tak, czyli będziemy mogli zakończyć ten odcinek. O, proszę Państwa, wreszcie się udało. Teraz pytanie, jaką kolejną aspirację będziemy aspirować do kolejnej aspiracji, bo generalnie parę mo- mo- można by było. Eee, tu, tu, tu. Kustoszka na przykład. Zbierz okazy kolekcjonerskie, zbierz kryształy żaby z kamieliny, rozmnóż żaby, zbierz dwadzieścia pięć okazów kolekcjonerskich. To myślę, że połowę tego to już mamy. Myślę, że połowę tego już mamy, bo mamy to w ekwipunku, bo przez przypadek żeśmy zebrali różne takie rzeczy. Brakowałoby nam chyba tylko żaby. I to przy okazji też moglibyśmy dać jakąś inną aspirację Ernestowi, bo przy nas to raczej przywódcą stada nie będzie. Nie ma takiej mowy. Może być co najwyżej omegą w tym stadzie. Bo alfą na pewno nie będzie. Dobra, mm, okej. Czyli tak. Y, czy dla tych malutkich dzieci są potrzebne torty, żeby je urosnąć, czy one się urosną same? Odblokowano gawołożenie. W ogóle na jakich wy jesteście dzieciory etapach? Etapy. Y, obróć się na plecki sam i włóż stopę do buzi. Mały tego nie ma. Mała ma wkładanie stopy do buzi, naukę chwytania i naukę sięgania. Oba, oboje, oba, <laughs> o Boże. Oboje mają podnoszenie głowy i oboje mają się nauczyć. Okej, czyli musielibyśmy z nimi poćwiczyć leżenie na brzuszku, tylko że został jeden dzień, a jedno dziecko śpi.
A, no trudno, no czyli... No powiedzmy, że były ważniejsze rzeczy typu kryształowa twórczyni, tak? No dzieci, no dzieci to dzieci, dzieci były, są. Dzieci są. Dobra, odbekło się dziecięciu, świetnie. Drugie dziecię śpi. Drugie dziecię śpi. Mamusia zablokowało coś. W ogóle nie wiem, co jest z tym pokojem, że tutaj wszyscy się w tym rogu, dosłownie w tym rogu blokują, bo kot po prostu w którymś momencie stwierdził, że zaraz umrze z głodu, stojąc tu, przy drzwiach. Ten kot o tu, ten, ten starszy kotek, który sobie tutaj bierze. Dobra, dziecko odłożone. Właściwie jakie ty masz dziecko... O, dziecko to jest całkiem szczęśliwe dziecko, to można... To można skorzystać z okazji. Co ty mu robisz? On nie lubi być noszony. On się wścieka, jak go się nosi. Nie noś go. Nie noś go. Głaszczesz, trzymasz dziecko, głaszczesz kota. Co ty, kobieto, robisz? Dobra, chociaż żeby jedno dziecko, nasze dziecko miało jakieś umiejętności. Leżenie na brzuszku. Dobra. Leżymy na brzuszku. Bardzo ładnie leżymy na brzuszku. Nie płacz. Nic ci nie będzie. Nic ci nie będzie. Pomyśl sobie, że wiesz, twoja matka jest, matka jest czarownicą. W średniowieczu, z którego pochodzą czarownice, dzieci ciasno zawijano w kocyk, tak żeby w ogóle się nie mogły ruszać, więc masz szczęście, chłopczyku, że masz taki ładny, w ogóle masz taki ładny ten dywanik, nie dywanik, taki te, taki ten teges ze słoneczkiem. Miejsce zabaw ze słoneczkiem i z żyrawką. Więc ciesz się, bo zawsze mógłbyś wylądować w nieoheblowanej kołysce. Nie ma nieoheblowanej kołyski. Miał nieoheblowaną. Nie, w sumie ta czarodziejska kołyska to jest taka surowa troszeczkę. Więc zawsze mógł mieć taką. A ty co się wściekasz? Zazdrosny jesteś o dziecko? Ech, tak, zazdrosny jest o dziecko. Fantastycznie. Ojciec roku po prostu. Dorota. Otwórz profil. Odczucia. Jakie ty masz odczucia? Największa zdrada. Uraza. Ech, głęboka wieść i wieść. Więź i uraza. Mam ochotę cię w ogóle wykopać z domu. Tak w ogóle na amen. Tylko że kto się będzie zajmował dziećmi, jak ciebie nie będzie? Co? I jeszcze go wkurzać płacz niemowlęcia. Naprawdę? Facet, no. Coś z ciebie. Co ci się, co ci się odwidziało? Jedna wizyta mrocznego kosiarza, a ty szalejesz. Snickersa zjedz. Pomóż zaspokoić potrzeby, to nie będzie płakać. Mm. No. Dacie radę.
Okej, odblokowany obrót na plecy. Dobrze, dzieciak się sam będzie obracał na plecy. Świetnie. No czyli, czyli nie będzie tak najgorzej. Czy on się teraz zasikał? Tak, zasikał się. Dlaczego nie jestem zdziwiony? Czy może ktoś umyć wreszcie to dziecko? Na dzieciach nie można używać magii. Ech. Więcej. E? Leżenie na brzuszku. To już przećwiczyliśmy. Opieka nad dzieckiem. Naka, nie nakarm. Zmień pieluchę! Baw się w akuku. Może to odwróci jego uwagę od brudnej pieluchy.
Boy, Orbe.
Jeszcze tu kota brakuje.
Yakey
Eee, dziecko płacze. Przy małych dzieciach jest tak kosmicznie chaotycznie, naprawdę. Jeszcze te brudne butelki wszędzie, gdzie się tylko da.
Wissett Borb.
Mm.
Javoy.
Mam ochotę, naprawdę, mam ochotę wywalić Ernesta.
Gosh, Orb, huh?
Wywalić Ernesta, postarzyć dzieci. Ktoś dzwoni. No, nadal ktoś dzwoni. No to.
Oh.
Hej Dorota, Arkady Rumak nie żyje. <gasps> Arkady nie żyje! No nie. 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 Nie, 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 nie. Bardzo nie. Bardzo nie. Znaczy Arkady nas nie lubił, tak? Umówmy się, Arkady nas nie lubił. Więc smutno, że konik nie żyje, ale nas nie lubił. Więc nasza mama ma w tej chwili jednego duchowego konia. Sama jest duchem. Więc tak. W sumie to wypadałoby się przejść do niej, przejść do niej, poustawić nagrobki i przywołać duchy koni. To wtedy, ale myślę, że to zrobimy na ofie.
Amudio.
Dobra, dziecko jest myte. Dziecioczek jest myty. Czy mógłbyś z łaski swojej przewinąć tego dzieciaka? Proszę. Więcej opcji. Przy... Nie, nieprzyjazna opieka nad dzieckiem. Przewiń. Weź to. Weź to, ten ładunek zapachowy i go usuń. Pomyśl sobie przez chwilę, że jesteś MacGyverem czy czymś tam w świecie simowym i masz usunąć bombę, bo stanowi zagrożenie dla... No właściwie mieszkacie na osiedlu domków jednorodzinnych. No więc w sumie nie aż takie duże zagrożenie, jakbyście w bloku mieszkali, byłoby gorzej, ale masz to po prostu uratować świat. Ratuj świat. Ratuj świat przed tym, co twoja córka <laughs> wytworzyła. No tak, jesteś, jesteś rozbudzona, bo co chwila ktoś cię maca, no jasne.
Okej, dobra, idziesz. Gdzie jest to drugie dziecko? Aha, w salonie z kotem. Przy kominku, świetnie. Dobrze. Dobrze, kot sobie leży przy dziecku. Dziecko sobie śpi. O, kotek sobie śpi. Boże, jak to słodko wygląda. Jak to słodziaśnie wygląda. No. Śpią sobie dwa maluszki. E, dobra, dziecko jest kąpane, matka jest nieszczęśliwa. Aha, bo zmarł, <clears throat> zmarł Arkady. Wypij. Zmarł Arkady. No dobra. To myślę, że więcej nic ciekawego się już nam nie wydarzy, poza pewnie jakimiś dziwnymi telefonami od siostry, matki i kogoś tam. Więc myślę, że wrócimy, jak dzieci się już zmienią w trochę starsze dzieci. No dobrze, mamy nasz czekoladowy tort urodzinowy, wielokrotnego użytku. I właśnie i pierwszy z dzieci, akurat wylosowałem pierwszego Gustawa, e, będzie miało dmuchane świeczki. Znaczy mam nadzieję, bo mam nadzieję, że to drugie nie zacznie płakać, co przerwie jego mamusi w przenoszeniu, przenoszeniu dziecka z punktu A do punktu B, bo to już się dwa razy zdarzyło, więc może tym razem się uda. Aha, jeśli siku chce. Trudno, wytrzymasz. Wytrzymasz, dmuchaj świeczki. Dmuchaj świeczki. No. Tylko zdmuchnij dzieckiem, a nie sobą świeczki, bo zrobisz dokładnie to samo, co, co twoja matka. Czyli się postarzysz i będę, będzie starsza pani z niemowlakiem. Okej. Gustaw zyskał cechę bonusową. Świetnie. Ponadprzeciętne niemowlę. Cecha nagroda. Cudnie. Dobra. I będzie cecha, która zastąpi cechę niemowlęcia. Przylepa. Był spokojny, będzie przylepa. Będzie przylepa. Dobrze, Gustaw będzie przylepą.
Narshkal Fabachi.
Dobra, teraz zanim, zanim jakiś geniusz zbrodni, czyli tatulek, yy, mm, dodaj świeczki, odwali jakiś numer pod tytułem zjeść kawałek tortu dziecku. Dobrze. Mm, więcej opcji. Pomóż dmuchnąć świeczki. Danutka. Okej. Będę was później musiał poprzebierać, coś tam z wami porobić, żeby was, yy, żebyście wyglądały. I to już cho- co to jest? Mała kupa. Świetnie, jeszcze kot mi się z... na środek dywanu. No po prostu tu impreza, a tu kot na środku dywanu. No po prostu jej.
Tak jest najlepiej, tak jest. No jest, kot jest stary. Nie miejmy, nie miejmy pretensji. Kot jest starym kotkiem. Dobra, i mamy premierę sezonu, ale to też znowu ją pominiemy, bo będą małe dzieci. No i co wylosowała nasza malutka? O, też zyskała cechę bonusową. Szczęśliwe niemowlę. Cudownie. I ona be... I niezależna. Okej. Dobrze. No jakie? Jakie dwa słodziaki? Jakie dwa słodziaki? No dobrze. No to teraz, słuchajcie, będziemy mieli pięć istot łażących po domu tak jak chcą. Z czego dwie z nich są takie bardzo malutkie, a jedna jest kotem. No dobrze. To słuchajcie, myślę, że z naszej strony... O proszę, dzieci dorosły i się od razu flirciarski wobec swojej kobiety zrobił. No patrzcie państwo, no. Eee, tylko że ona śpi. Upsik. Aha, i będzie bił kota. To znaczy pluszowego kota na szczęście, ale będzie bił kota. No dobrze. Miłej zabawy, chłopcy. Miłej zabawy. No dobrze, słuchajcie, z naszej strony dzisiaj to wszystko. Zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania kanału. Nie zapomnijcie o dzwoneczku przy przycisku subskrypcja, żeby być na bieżąco ze wszystkimi treściami, które razem z ciotką zamieszczamy. Z mojej strony życzę Wam również e, spokojnego weekendu. Trzymajcie się ciepło i pa pa!